Serdecznie witam w studio Prawy TV księdza profesora Dariusza Oko.
Witam księdza, witam telewidzów
Cieszymy się, że jest ksiądz obecny tutaj pośród nas. Ksiądz profesor jest pracownikiem Papieskiej Akademii Teologicznej w Krakowie. Zgadza się?
Papieskiego Uniwersytetu Jana Pawła II w Krakowie.
Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II. Jest autorem wielu publikacji, książek i bierze udział w wielu audycjach na tematy związane między innymi z płciowością, tak powiem to tak w skrócie. I chciałbym, księże profesorze, na początku zapytać, czy do seksualności ludzkiej częściej podchodzi się jako do wartości pozytywnej, czy też raczej do sfery, która przysparza wiele problemów? Jak to dzisiaj ksiądz profesor postrzega?
No, współcześnie niewątpliwie w takiej dominującej kulturze medialnej podchodzi się bardzo pozytywnie, tak pozytywnie, że aż przesadnie pozytywnie. I no, sama seksualność sobie jest czymś dobrym, jest wspaniałym darem Bożym. To jest dar, który ma prowadzić do najgłębszej wspólnoty męża i żony, do powstania nowego życia. To jest pragnienie, które ma budować najpiękniejszą wspólnotę małżeństwa i rodziny. Tylko trzeba pamiętać, że to jest jeden z wymiarów człowieczeństwa. Człowiek jest istotą bardzo skomplikowaną, złożoną, wielopokładową, wielowymiarową. I problem zawsze powstaje wtedy, kiedy nie zachowujemy równowagi, kiedy jedna część człowieka zostaje przesadnie zaakcentowana.
Czyli myśli ksiądz profesor o tej części fizycznej, tak?
Tak, tak pożądawczej, znaczy to jest typowe dla ateistów. Właśnie to, jeżeli ateista no, na podstawie swojego wyboru ateizmu odrzuca sferę wyższą, duchową, spotkanie z Bogiem, no to z konieczności bardziej koncentruje się na tym, co jest niższe, co jest cielesne. No ale to trochę tak jakby wóz z końmi stracił woźnicę. To same konie nie doprowadzą raczej do dobrego celu, raczej wciągną w przepaść. I to jest współczesny problem, ponieważ wielu ludzi, którzy dominuje w polityce czy w mediach, jest niewierząca, nawet walczą z wiarą, są takimi zdecydowanymi lewakami, no to sami żyją bardzo zanurzeni tą sferą seksualności, chcą innym to narzucić, co jest no, tragiczne, fatalne. No, można powiedzieć, no, seksualność jest jak potężny silnik samolotu. Taki Airbus 380 to <laughs> może zabrać nawet 1000 ludzi. Ma cztery potężne silniki. Można powiedzieć, że seksualność jest Jednym z takich silników naszego życia. Tylko no tak jak silnik w samolocie jest dobry, jeżeli jest na właściwym miejscu, jeżeli pracuje w harmonii z innymi silnikami. Natomiast to, co ludzie nieraz robią z seksualnością, tak jakby ten silnik oderwać od samolotu i próbować lecieć na samym silniku.
I staje się to wtedy niebezpieczne dla człowieka, tak?
No staje się to wtedy no, przyczyną katastrofy. No, można powiedzieć, że no, seksualność jest jak potężny potok górski, który może nawodnić wiele pól, który może rzucony na turbiny produkować prąd. No, można dodać, że na mężczyznach wobec kobiet ciąży podobna zbiorowa wina jak na Niemcach wobec Żydów i Polaków, no, na podstawie tego, co mężczyźni kobietom uczynili w dziejach. To jest prawda. Tylko że pod tą powierzchowną warstwą genderyzmu kryje się coś strasznego, właśnie jak to zwykle bywa w ideologiach. No, między innymi zupełne oderwanie płci kulturowej, socjalnej, genderowej od płci biologicznej. Właściwie wtedy nasza płeć staje się kwestią fantazji, kwestią dowolnego wyboru. A po drugie, no, program wychowawczy genderyzmu to jest katastrofa. To można powiedzieć, że to nie jest seks edukacja, ale to jest seks deprawacja. I no, coraz lepiej sobie z tego zdajemy sprawę. Na przykład w tym roku Sąd Najwyższy Chorwacji zakazał wprowadzania gender edukacji seksualnej do szkół. Po prostu stwierdzono, że to jest tak chore, tak niebezpieczne dla dzieci, że nie można tego dopuścić. No wiemy, jak wiele się teraz mówi o pedofilii księży. Natomiast ja pierwszy mój doktorat robiłem w Niemczech, tam mam wielu przyjaciół i no, to jest mi bardzo bliski kraj przez właściwie prawie 7 lat pobytu w sumie. Obserwowałem ostatnią kampanię wyborczą w Niemczech i tam pedofilia też była ważnym tematem. W czasie kampanii kanclerz Merkel powiedziała, że nie akceptuje homoadopcji i nie dopuści do jej wprowadzenia. No bo między innymi badania <laughs> pokazują, że w związkach homoseksualnych 4 razy częściej zwykle dochodzi do przemocy seksualnej wobec dzieci, do pedofilii. To pokazały na przykład badania Marka Regnerusa w Stanach Zjednoczonych. Poza tym wiemy, że na 1000 pedofili, którzy siedzą w więzieniach, zwykle do 400, to są mężczyźni, którzy tylko i wyłącznie gwałcili chłopców, czyli 40% około przypadków pedofilii to jest pedofilia homoseksualna. Zarazem badacze mówią, że nie znają pedofila homoseksualnego, który by zarazem nie współżył z dorosłymi. Czyli widać, jak tutaj homoseksualność i pedofilia się przenikają.
Natomiast trzeba powiedzieć, że u nas media nie łączą tego, nie mówią o tym, że homoseksualizm prowadzi do pedofilii, a wszystko się robi, żeby akceptować związki homoseksualne. Jest próba, żeby te związki mogły adoptować dzieci i tak dalej, i tak dalej, a nie łączy się tego wszystkiego.
No właśnie i tutaj, no bo no trzeba powiedzieć, że ogólnie nasze media tak mówią o homoseksualizmie, jak media komunistyczne mówiły o komunizmie. No, tylko pozytywnie, nawet jakby to najbardziej odbiegało rzeczywistości. Ale właśnie kontynuując ten wątek, pedofilia w Niemczech, No, oczywiście tęczowe lobby się oburzyło na panią kanclerz, <laughs> ale to jej nie przeszkodziło wygrać wyborów prawie absolutną większością. Podobnie CSU w katolickiej Bawarii znowu uzyskała absolutną większość, właściwie rządzi prawie niepodzielnie tym krajem od czasu wojny i świetnie rządzi. Potem właśnie to pokazuje, jak katolicy mogą świetnie rządzić, rozwijać kraj, wbrew propagandzie, która u nas się stosuje wobec nas. I zarazem pod pręgierzem opinii publicznej była Partia Zielonych, bo okazało się, że genderyści z Partii Zielonych przez długie lata zabiegali o legalizację pedofilii. I to czynili pod wpływem lobby homoseksualnego, na żądanie organizacji homoseksualnych. Czyli można powiedzieć, że tutaj geje zostali złapani niejako za rękę. To właśnie geje forsowali legalizację pedofilii. I oni musieli się z tego wycofywać teraz, Zieloni, zresztą z tego powodu przegrali wybory, <laughs> ale co? Zaczęli postulować legalizację kazirodztwa. No, od pedofilii do kazirodztwa. No, to są maniacy seksualni, to są genderyści zieloni. I tutaj dobrze sobie zdać sprawę właśnie na konkretnych przykładach, co tu się dzieje, że no, w programach Światowej Organizacji Zdrowia, Unii Europejskiej, wychowania seksualnego, dzieci już czteroletnie, a niekiedy nawet już niemowlęta powinny być wprowadzone w doznania seksualne. Dzieci 12-letnie, czyli piąta klasa szkoły podstawowej, powinny już rozpoczynać życie seksualne z innymi partnerami.
Czyli to polega wszystko na doznaniach fizycznych, to wychowanie seksualne genderystów.
Tak, ale niesamowitej deprawacji dzieci i młodzieży. No, też w Niemczech genderyści przygotowali taką broszurę do rodziców, w których namawiali, żeby rodzice w czasie kąpieli dzieci pobudzali ich seksualnie, żeby one, <laughs> dzieci przy pomocy rodziców rozpoczynały życie seksualne. Czyli właściwie to jest pedofilia kazirodcza. Kiedy genderyści musieli wycofać te broszury pod wpływem protestów społeczeństwa, to mówili, że to społeczeństwo jest głupie, jeszcze niedojrzałe, że to oni mają rację i jak dostatecznie uformują to społeczeństwo, to te broszury wrócą. No, w 2011 roku w Szwajcarii wprowadzono tak zwane seksboxy do przedszkoli. To były różowe pudełka, w których były między innymi plastikowe genitalia i tym się miały bawić małe dzieci. Kiedy zaprotestowano, wycofano się, to genderyści no, zmuszeni przez opinię społeczną zrobili to, ale nie zgadzali się co do istoty rzeczy. No, trzeba powiedzieć, że tutaj mamy do czynienia z maniakami seksualnymi, których nie można dopuszczać do dzieci. Tutaj właściwie walczą no, dwie koncepcje no, jakiegoś niesamowitego rozpasania seksualnego i pedofilii, no bo no, wszyscy rozsądni ludzie mówią, że muszą być pedofilami ludzie, którzy układają takie programy. To jest seksualizacja dzieci i młodzieży.
I czy powiedzmy szkolenia dzieci w zakresie seksualnym, fizyczne takie, czy to później nie może się łączyć z jakimiś uzależnieniami podobnymi do narkomanii, do alkoholu i tak dalej, I to w takim układzie wymagałoby leczenia.
No oczywiście, no. Tak się tworzy seks narkomanów. No, ja jestem 16 lat duszpasterzem lekarzy, pochodzę z rodziny lekarskiej. No to lekarze mi mówią, po prostu małe dzieci, jeżeli małe dzieci się uczy samozaspokojenia, to one to robią aż do krwi. One po prostu to robią przy dorosłych, przy posiłkach, bo nie potrafią rozróżnić. To jest destrukcja osobowości, to jest gwałt na duszach dzieckich. Można powiedzieć, że gender w szkołach to jest zbiorowy, zorganizowany gwałt na duszach dzieci. Tak się tworzy seks narkomanów, którzy są niezdolni do rodziny i do wiary. I co my mamy w Europie? Przecież my mamy umierające społeczeństwo, my mamy katastrofę demograficzną. Zresztą można powiedzieć tak, jak to obserwuję. Ja byłem w sumie ponad 40 różnych krajach, głównie Zachodu. Prawie 10 lat spędziłem poza Polską. No i to mogę powiedzieć, jest taka prawidłowość, że gdzie zamyka się kościoły, tam otwiera się domy publiczne. No bo człowiek musi w jakimś wymiarze żyć. Tak. Więc my w Europie mamy tak, zamykamy kościoły, nie ma dzieci, więc zamykamy szkoły, przedszkola i żłobki, ale co? Otwieramy domy starców i domy publiczne, no i meczety. My naprawdę teraz nie potrzebujemy gender mainstreaming, tylko family mainstreaming. Po prostu kwestią być albo nie być Europy to nie jest jeszcze powiększenie rozpusty seksualnej, tylko ochrona rodziny. Można powiedzieć, że no tam, gdzie panuje gender, tam właściwie jakby całe połacie Europy zamieniają się jakby w wielki dom publiczny.
Czyli można powiedzieć, że w jakiś sposób starzeje się biała rasa w ten sposób.
No, my wymieramy. To już jest powiedziane, że no za 20 lat systemy emerytalne w Europie zaczną się załamywać, że nie będzie miał kto utrzymywać tych starców.
Albo wymiera.
I to są nasze problemy. No, my nie możemy postępować jak politycy, którzy tylko planują do następnych wyborów, a reszta ich nie obchodzi. To jest nasze największe wyzwanie. I naprawdę trzeba zrobić wszystko, żeby wzmacniać rodzinę, małżeństwo, a nie jeszcze propagować jakieś najgorsze osobliwości seksualne.
Jak ksiądz profesor skomentuje ostatnie ataki na Kościół? Właśnie, czy to przypadkiem nie jest zamykanie ust, żeby Kościół nie protestował wobec tych różnych zboczeń, patologii?
No oczywiście największą przeszkodą dla gender ofensywy, gender ideologii, dla rewolucji seksualnej jest Kościół, szczególnie w Polsce, który jest tak mocny, zasłużony w walce z komunizmem. I żeby przeprowadzić swoją rewolucję, to jest rewolucja odgórna poprzez media i instytucje państwowe i prawo, chce się zniszczyć Kościół. No przecież statystyki pokazują, że w Polsce niecałe 0,5% skazanych za pedofilię to są księża. No więc dlaczego mówi się tylko o nas i stawia się taką równość?
A dlaczego nie mówi się o innych grupach społecznych?
Właśnie. Przecież dlaczego się fetuje Polańskiego, który jest właściwie pedofilem ciągle w ucieczce?
A no właśnie. I nagrody się mu daje w Polsce.
Tak, i nie o takich skłonnościach, bo po prostu to jest też taka pedofilia z rozpusty. No, ten człowiek pewnie miał dziesiątki, jeśli nie setki kobiet, ale sięga jeszcze po dziecko, jak narkoman, który potrzebuje mocniejszych wrażeń. Przecież tutaj jesteśmy obok dworca głównego w Warszawie. Na początku, 10 lat temu, XXI wieku, policja zapowiadała, że odkryła i rozbije niedługo wielką siatkę pedofilii, gdzie ludzie najwyżej postawieni w hierarchiach państwowych, artystycznych, dziennikarskich, tutaj biedne dzieci ściągają sobie do swojej rozpusty.
I też było takie pewne, jasne, były podawane nazwiska. I co? Sprawie ukręcono łeb. Prawda? I siatka funkcjonuje dalej. I tutaj nasi dzielni dziennikarze tym się nie zajmą, prawda? Ale to pokazuje, jeżeli by im chodziło rzeczywiście o dobro dzieci, to innymi środowiskami by się zajmowali 100 razy, 200 razy bardziej niż Kościołem. A jeżeli zajmują się tylko przypadkami w Kościele, a no w każdym środowisku znajdą się czarne owce i stawiają znak równości między księdzem a pedofilem, to chodzi o zniszczenie Kościoła. Chcą niejako dokonać mordu w przestrzeni publicznej, żeby księża nie mieli prawa się odzywać, żeby byli tak skompromitowani.
Tym bardziej, że <clears throat> był chociażby przypadek z jednym księdzem, <clears throat> pamiętamy niedawno nagonkę medialną i wypowiadał się były minister sprawiedliwości, pan Kraśko zapytał, czy pan czuje się komfortowo wobec tej sytuacji, że nie było wyroku skazującego, a podano nazwisko, imię. W przypadku innych osób z innych zawodów nie podaje się. Tak i on mówi, czuje się niekomfortowo.
Oczywiście. No, oczywiście, no. Przecież tutaj mówiono niedawno w okolicach Krakowa pedofil zwolniony z więzienia od razu zgwałcił i zabił dziecko i nie podano nawet inicjałów jego nazwiska. A w przypadku księży podaje się od razu pełne nazwiska, zdjęcia, to jest właściwie przestępstwo. Ewidentnie <laughs> widać, że to chodzi o zniszczenie autorytetu Kościoła. No to jest bardzo podobna metoda do Goebbelsa. Również w Niemczech hitlerowskich, kiedy papież wydał encyklikę Mit brennenden Sorge, to przeciwko nazistom, to naziści jako zemstę właśnie wprowadzili taką akcję. Nagłaśniali pojedyncze przypadki pedofilii, żeby powiedzieć, cały Kościół jest taki. No i podobnie teraz Kościół, który sprzeciwia się gender ideologii, który jest najpoważniejszą przeszkodą, ma być zniszczony, no bo Kościół przeszkadza genderystom, tak jak przeszkadzał nazistom, jak przeszkadzał bolszewikom. No, tam, gdzie jest wiara, nie ma miejsca na ideologię. Stąd
Niedawno <clears throat> media mocno krytykowały już po raz drugi arcybiskupa Michalika, przewodniczącego Konferencji Episkopatu, między innymi za kazanie, które wygłosił z okazji 90. rocznicy urodzin kardynała Gulbinowicza, który powiedział między innymi o szkodliwości gender, o szkodliwości pornografii. Przeczytałem całe kazanie i tam nic dodać, nic ująć, a jednak była wielka krytyka, nie wiadomo za co.
no właśnie, no, biskupa rozlicza się z każdego zdania, a z czynów pedofilskich nie rozlicza się innych. To pokazuje, o co tutaj chodzi. Jeżeli ci ludzie rzeczywiście chcieliby zabiegać o dobro dzieci, to by powinni innymi środowiskami zajmować się 200 razy bardziej niż księżmi. Przynajmniej w Stanach czy w Niemczech to nawet jest mniej takich przypadków. To jest może jeden ksiądz na 3000 ludzi w więzieniach z powodu pedofilii, ale tam jest też mniej katolików. Ale No właśnie, badania pokazują, że zwykle do 40% przypadków pedofilii to jest pedofilia homoseksualna, więc trzeba by się zająć środowiskami homoseksualnymi. Ciągle mnożą się zastraszające informacje o tym, że dzieci w związkach homoseksualnych są strasznie gwałcone, wykorzystywane, ale media tego nie podają, prawda? Stosuje się taryfę ochronną, ulgową dla homoseksualistów. Czyli w ten sposób stawia się interes propagandowy lobby gejowskiego ponad dobro dzieci. To jest zbrodnia.
Jak powinien się Kościół zachować wobec tych całych ataków ostatnich? Czy powinien przyjąć pokorną postawę, ciągle nie wiadomo za co przepraszać, bo stanowisko Kościoła jest jasne. Tak jak kiedyś wielki prymas tysiąclecia mówi, non possumus, nie wolno krzywdzić dzieci. Ale jaką postawę? Bo wobec często, tak jak wspomnieliśmy, tej niesprawiedliwości, jeśli chodzi o atak na Kościół.
No myślę, że po pierwsze powinien się przyznać do winy, do błędu tam, gdzie to jest, gdzie rzeczywiście zawinili duchowni. No bo właściwie już Pan Jezus mówił, że o pedofilii też można powiedzieć, no bo biada człowiekowi, który stałby się zgorszeniem dla jednego z tych małych, którzy wierzą. Lepiej, żeby mu zawiązali kamień młyński u szyi i wrzucili w morze. I można powiedzieć, to się stosuje do pedofilii. To już mówi Jezus. I rzeczywiście trzeba powiedzieć, że pedofilia jest jedną z najgorszych zbrodni. Akt pedofilii to jest jakby złamanie kręgosłupa duchowego dziecka. Ludzie z tego się nieraz całe życie nie podnoszą. Okazuje się, że większość prostytutek to są dziewczynki molestowane albo gwałcone jako dziewczynki. Często też tacy ludzie stają się bezdomnymi, alkoholikami. Po prostu są tak niejako zdruzgotani wewnętrznie, że już całe życie z tego się nie podnoszą. A jeżeli to przy pomocy jakichś wielkich terapii czy cudów. Więc jest to zbrodnia. I trzeba robić wszystko właśnie, żeby dzieci przed czymś takim chronić. A można powiedzieć, że jeżeli robi to ksiądz, to jest to zbrodnia niejako do sześcianu, no bo po pierwsze, jak każdy człowiek, po drugie ksiądz szczególnie dobrze powinien wiedzieć, co robi, prawda, a im większa świadomość, tym większa wina, a po trzecie to jest straszne zgorszenie.
Tak. Ma jakąś formację.
Ludzie przez to tracą wiarę, albo ich wiara słabnie, szczególnie traci wiarę ofiara. Więc oczywiście trzeba jasno powiedzieć, że to jest zbrodnia, a w przypadku księdza to jest arcyzbrodnia. I każdy przypadek pedofilii jest przypadkiem za dużo, także i szczególnie w Kościele. To trzeba jak najbardziej przyznać, ale potem myślę, no trzeba zachowywać się jak Jezus, bo trzeba też wiedzieć dobrze, że tym ludziom ewidentnie nie chodzi o dobro dzieci, tylko o zniszczenie Kościoła, bo gdyby chodziło o dobro dzieci, to by poszli, zrobiliby dochodzenie dziennikarskie na dworcu głównym, patrzyli, jakie tam limuzyny podjeżdżają, kto zgarnia te dzieci, prawda?
Tylko że... Tak. Właśnie. A no właśnie.
To by z Polańskim nie robili sobie zdjęć. Więc trzeba zachować się tak jak Jezus. My często o tym zapominamy właściwie. Wydaje się, że chrześcijanin to powinien być taki jakiś softis, jak Jezusa też jak powtarza, przecież Jezus to był fighter. Jezus walczył z zakłamaniem faryzeuszy. On wyraźnie rozróżniał dwie kategorie ludzi. Ludzie, którzy byli dobrzy, święci na drodze świętości albo się nawracali, byli przez niego traktowani z miłością, łagodnie, delikatnie, ale też z miłością byli traktowani ci, którzy żyli w fałszu, kłamstwie, którzy go nienawidzili, chcieli zabić. On ich też kochał i właśnie z miłości ich napominał. Przecież Jezus mówił, groby pobielane, plemię żmijowe, mordercy proroków, najgorsze określenia.
O tym kamieniu młyńskim w przypadku zgorszenia dla dzieci, tak.
No właśnie. A u nas wielu takich chrześcijan w wersji soft nie chce o tym słyszeć, nigdy w ogóle nie pamięta, nie używa tych cytatów. To są po prostu często ludzie, którzy są za słabi, żeby walczyć, a właśnie do naśladowania Jezusa należy też walka z faryzeizmem. A można powiedzieć, że <laughs> faryzeusze z czasach Jezusa wobec tego, co robią media dzisiaj, to jest szkółka niedzielna. Po prostu ten poziom zakłamania faryzeizmu, jaki obserwujemy w mediach, no jest kosmiczny w porównaniu z tym nawet, co jest w Nowym Testamencie. I do naśladowania Jezusa należy walka z tym. Trzeba pamiętać, że około 40% wypowiedzi Jezusa to są groźby, łącznie z groźby potępienia wiecznego. I po prostu dla dobra braci, którzy błądzą w swojej nienawiści, bo też no, jak się spotyka tych ludzi, to widać, jak ci ludzie często są opętani nienawiścią, jak oni i jak trzeba się przeciwstawiać. Bo jeżeli ludzie, którzy tak nienawidzą, tak gardzą, tak kłamią, są naprawdę niebezpieczni. Trzeba robić wszystko, żeby oni nie osiągnęli władzy absolutnej nad nami. I tu jest, naśladujemy Jezusa. Po prostu tak jak Jezus walczył z faryzeuszami swoich czasów, którzy zamykają drogę do nieba, tak my musimy walczyć. No bo ludzie, którzy seksualizują dzieci, zamykają im może drogę do nieba, bo robią z tych dzieci prostytutki, maniaków seksualnych. Więc myślę, te dwie rzeczy trzeba rozumieć. Prawda jest absolutna. Nie zaprzeczać żadnej prawdzie. Każda prawda najgorsza jest absolutna. Także o księżach, którzy upadli, zgrzeszyli, ale też jest prawdą, że media to nagłaśniają nie tylko żeby nas zniszczyć.
No właśnie, i zamiast zająć się różnymi problemami innymi, to tylko cały czas o tym mówią.
Chociażby katastrofą demograficzną. No tak, od miesiąca już chyba to już mieliśmy chyba z 500 audycji na ten temat, codziennie kilkanaście.
Kościół się jasno wypowiedział i tyle, i koniec. Tak, czy przypadkiem to nie jest przed kanonizacją Jana Pawła II? Wiemy, że to będzie wielka euforia Kościoła, szczególnie w Polsce, przecież stąd pochodził. Czy to przypadkiem nie jest tak, żeby no bo Kościół będzie triumfował i teraz trzeba mu coś, jakąś szpilę wbić w to?
No tak, że myślę, ale to przypuszczam, że w ich strategii to jest na drugim planie. Po prostu te wypadki teraz no, złapali, zwietrzyli okazję po tych aferach na Dominikanie i idą za ciosem, to nagłaśniają, bo po prostu są nastawieni na to.
Tak.
Trzeba pamiętać, że tam no, z reguły pracują nasi śmiertelni wrogowie, którzy nie chcą żadnego dialogu, nie mogą być naiwnym. Ci ludzie nie chcą dialogować, oni chcą nas wykończyć. I jeżeli mają okazję, to tę okazję wykorzystują. I będą to nagłaśniać, a jeżeli chodzi o termin, to też może mieć jakieś znaczenie, ale to tak jakbym powiedział, takie ma znaczenie taktyczne. Ich celem strategicznym jest unicestwienie Kościoła.
I tutaj znaleźli okazję, więc te afery będą maksymalnie eksploatować.
I często to zabierają głos ludzie, którzy mają jakoś swoje życie nie najlepsze. Często dziennikarze, którzy mają po kilka żon i odwrotnie, czy też ci, którzy prowadzą różne programy. I właśnie tacy ludzie mają odwagę, powiedzmy, upominać innych. Ja wiem, że każdy ma prawo zabierać głos, ale chodzi mi o to, że najpierw trzeba siebie oczyścić.
Ale no oczywiście, ale to jest pewien taki mechanizm. My mamy setki mechanizmów racjonalizacji ucieczki od swojej odpowiedzialności. No, to też tak między duchownymi. No, dla mnie takim przykładem takiego życia skrajnie złego, z tego co wiem, jako no, Judasz i Kain, no to jest ksiądz profesor Czajkowski, który najpierw przez 20 lat donosił, współpracował z UB i za każdym wykładał Pismo Święte, a potem po przełomie jeszcze robił się wielkim krytykiem episkopatu całego Kościoła w Polsce. Ja myślę, że to pokazuje, jak człowiek może upaść, żeby po prostu coś takiego dopuścić. No są informacje, że donosił nawet na Popiełuszkę, czyli współpracował z mordercami swojego brata księdza. Czyli no to jest życie jak Judasz i Kain, można powiedzieć, z tych takich znanych najbardziej, prawda?
No tak jak chociażby też obecny poseł, który prowadzi gazetę tę antykościelną, który też usprawiedliwił tych zbrodniarzy księdza Popiełuszki.
No właśnie. No czy zatrudniał ich, no właśnie, ale to jest też taki przykład, że no właśnie, to jest taki przykład, tak, że no ten ksiądz Czajkowski, że no jeżeli coś takiego zrobił, to przynajmniej poszedł na pokutę, wstydził się, a on to jest jakby takie, no bezczelność do sześcianu.
No to też był kapłanem. I rola Judasza.
Po takim życiu robić się autorytetem moralnym, no ale mediów lewackich, że tam akurat może pasować, razem z Maleszką pouczać cały Kościół. No to jak nisko może upaść człowiek?
Ksiądz profesor jeździ po świecie, po zachodzie. Jak ksiądz ocenia religijność polską? Bo na pewno obserwuje, jak jest, czy w Niemczech, czy w wielu innych krajach, a tutaj naszą religijność polską.
No, bardzo ją cenię, bo no wiadomo, że niektórzy takie, szczególnie takie kręgi lewackie, wybrzydzają naszą religijność, że jest taka nieoświecona, za mało inteligentna, ale to można powiedzieć tak, że jakby mieć pretensje do sportowców niedzielnych, do sportowców ze szkółek niedzielnych czy ludowych, że nie mają osiągnięć na poziomie olimpijskim.
Sentymentalna.
No po prostu tak jak jest masowy sport, jest masowa religijność. No nie można oczekiwać, że wszyscy będą geniuszami świętości i geniuszami intelektu. Każdy przeżywa, powiedzmy, że każdy uprawia sport, prawie każdy, czy lubi jakąś muzykę, ale mało kto jest wirtuozem. Podobnie jest w religijności, że właściwie każdy jest jakoś religijny, czy powinien być, ale mało jest świętych. I po prostu nie mamy do wyboru <laughs> takiej religijności, że to będą święci geniusze sami, albo Albo będzie nic. Po prostu to nie jest tak, że na pewno nie będzie w żadnym kościele samych świętych geniuszy. To będzie rozrzucone.
Czy poprzez tę...
Ale to jest skarb. Właśnie chciałem powiedzieć, że nasza religijność jeszcze jest bardzo dobra w porównaniu z innymi, mocna i mogą się od nas uczyć, no bo zauważmy, że tak mądry naród jak Niemcy zgłupiał i przyjął ideologię nazistowską. W Rosji zwyciężył bolszewizm. Tak wielkie narody, tak się dały ogłupić, spętać bandzie zbrodniarzy. A u nas w Polsce ani komunizm, ani nazizm nie wygrały o własnych siłach. Musiały być przywiezione na czołgach. Polacy nazizmu i komunizmu musieli być uczeni w katowniach gestapowskich i katowniach ubeckich. Też u nas komunizm był najsłabszy i pierwszy padł. Właśnie u nas. Dlaczego? Bo u nas jest najmocniejsza wiara, a gdzie jest wiara, tam jest mniej miejsca na ideologię.
No ale czy...
I podobnie teraz mamy szansę, właśnie dlatego też jest ten atak na Kościół, ten frontalny, jakby takie tsunami medialne, bo Kościół jest bastionem prawdy, jest bastionem moralności.
No i dlaczego komunizm spadł? Wielu w ten sposób analizuje to wszystko, te całe wydarzenia przemian systemowych, że przecież Jan Paweł II, wybór na stolicę Piotrową, czy też wielu księży, którzy pięknie pracowało i pracuje nadal, ale tej prawdy nie pokazuje się o Kościele.
No właśnie.
Przecież jak wielu księży poświęca się na rzecz ludzi, Kościoła i tak dalej, skromnie żyje, tylko jakieś tam fragmenty pokazuje się słabe.
No zapomina się teraz. No to jest no oczywiście tak, no na przykład są lekarze alkoholicy, prawda, trafiają się tacy, no i, ale większość pracuje solidnie, z wielkim poświęceniem dla pacjentów. No ale można pokazywać tylko lekarzy alkoholików, chodzić za nimi z kamerą i tworzyć taką atmosferę, że wszyscy są alkoholikami. No to pytanie, to kto pracuje w tych szpitalach, kto tam leczy, jak wszyscy są alkoholikami, prawda? Ale podobnie przedstawia się Kościół. Kilka osób, które dopuściły się największych zbrodni, ciągle się przedstawia, o nich mówi, no i to wywołuje wrażenie, że wszyscy są tacy.
Tak, tak, no właśnie.
No to można pytać, kto pracuje w szpitalach, na misjach, kto odprawia mszę? No tutaj mamy do czynienia z arcyniegodziwością.
No i trzeba powiedzieć, że Kościół coraz to bardziej rozwija się. Można powiedzieć, że i powołania są, chociaż wiemy, że jakoś to się przekłada. Im niższy przyrost naturalny, to wtedy mniej będzie powołań, ale nadal nie jest najgorzej w seminariach. Jest wielu ludzi, którzy poświęcają się na rzecz Kościoła, również świeckich, którzy współpracują z Kościołem i to jest całe dobro.
No tak, no Kościół to jest najlepsze, przy wszystkich brakach to jest najlepsze, co mamy. No, można <laughs> powiedzieć, że nikt nie jest idealny, każdy ma swoje problemy do rozwiązania, ale na przykład Kościół na pewno o wiele lepiej sobie radzi z problemem pedofilii niż lewacy z zbrodniami komunizmu. Prawda? Jakie zbrodnie ciążą na lewakach? O tym nie chcą słyszeć, o tym nie chcą przepraszać, zapominają. Zresztą no, obiektywnie dziennikarze mówią, że żadna organizacja w świecie tak się nie wzięła za problem pedofilii jak Kościół katolicki. Żaden Kościół protestancki nie zrobił takiego raportu jak Kościół w Stanach Zjednoczonych czy w Niemczech, bo a tam się okazuje, są jeszcze większe problemy. Jeszcze więcej jest pedofilii wśród pastorów protestanckich czy wśród rabinów żydowskich. Ale o tym się nie mówi, prawda? Bo chodzi o zniszczenie Kościoła.
Będziemy kończyć może?
Czyli tak, wierzymy, że Kościół sobie ze wszystkim poradzi i praktycznie myślę, że te całe działania negatywne mediów, że też nie pójdą na złe, bo ludzie też otwierają oczy i widzą, że wiele dobra dzieje się w Kościele, że jest to chyba nadal siła wielka, moralna w naszym narodzie.
No tak się mówi, że no to może być takie hartowanie, oczyszczenie. Przez to nagłaśnianie Kościół niejako też jest przymuszany, żeby bardziej uważnie patrzeć na te sprawy, więc dzieci mogą być jeszcze bardziej chronione. No i to jest jakiś kryzys, którym przez kryzys powinien być kryzysem wzrostu. Jak organizm przeżyje kryzys, może być bardziej mocny i odporniony i można mieć nadzieję, że tak będzie w tym przypadku.
Czyli tak zwana ta błogosławiona wina, która będzie mobilizować Kościół do dobra.
No, czy według tego powiedzenia, że co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Księdzu profesorze, dziękujemy za udział w audycji.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego życzymy. Szczęść Boże.
Dziękuję. Szczęść Boże wszystkim telewidzom.